Nazywam się Kasia Dulnik, jestem byłą koszykarką, mistrzynią Europy w koszykówce kobiet z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, jestem też mistrzynią Polski. Od pięciu lat prowadzę Fundację Kasi Dulnik. W fundacji promujemy zdrowy tryb życia, promujemy aktywność, zdrowe odżywianie, bardzo stawiamy na sport rodzinny. Około półtora roku temu zaczęłam odczuwać bóle, których nie można było zdiagnozować. No, ponieważ zawodowo uprawiałam sport, to jestem przyzwyczajona do tego, że ciągle coś człowieka boli, ale przyszedł taki moment na obozie, kiedy obudziłam się i nie mogłam podnieść ręki, nie mogłam się w ogóle ruszyć. Lekarze stwierdzili, że, że moja choroba to jest fibromialgia. Kamil powiedział, że ma dla mnie lekarstwo. I tak sobie pomyślałam, że spróbuję. Cóż szkodzi spróbować, przecież no, jestem w takim trudnym momencie życia, że warto jest złapać się każdej szansy. Wzięłam od Kamila olejek, przyjechałam do domu i poszłam spać. No i obudziłam się w środku nocy z myślą taką, że coś jest kompletnie nie tak. Ja przez ostatnie miesiące spałam w takiej pozycji i każde obrócenie się tułowia powodowało, że, że się budziłam z bólem. Każdy ruch ręki to był ból. To nie był taki ból, że ja krzyczałam, ale to był ból, który budził. I raptem obudziłam się, patrzę, a ja leżę w poprzek łóżka zupełnie. Jestem totalnie rozluźniona, mam rozrzucone ręce, rozrzucone nogi i sobie tak śpię. No jak kiedyś zupełnie. Tak kompletnie bez bólu, tak. No, moje dzieci, które są sceptyczne do takich nowatorskich rozwiązań, powiedziały wow. <laughs> Później musiałam się nauczyć, jak brać olejek, w jakich dawkach, co ile godzin. To też trochę musiałam sama do tego dojść, jak to będzie dla mnie dobrze. Brałam te olejki przez kilka miesięcy, no i teraz jestem w tym momencie, w którym jestem. Wróciłam do koszykówki, zdobyłam Mistrzostwo Europy, prowadzę fundację, mogę robić wszystko, o czym zamarzę. Słuchajcie, <laughs> jak najbardziej polecam spróbować. Ja jestem pewna tego, że to właśnie olejek pomógł mi w powrocie do sprawności.